Cześć, witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam dalsze mobilizacje w naszej serii Sztywne Biodro. Będzie to już piąta część, w której skupimy się na zaawansowanych mobilizacjach, otwieraniach stawu biodrowego, pracy z powerbandem zaczepionym do czegoś stabilnego. Także będziemy już pokazywać takie końcowe techniki, które możecie zastosować w swojej pracy, czy to sportowej, czy takiej czysto amatorskiej w domu, żeby jeszcze pogłębić otworzenie bioder, mobilizację w kierunku rotacji zewnętrznej czy wewnętrznej. W poprzednich częściach Łukasz i ja prezentowaliśmy mobilizację tkanek miękkich, rolowanie, stretching, proste techniki do rotacji zewnętrznej, wewnętrznej, jak i trudniejsze. Dzisiaj spróbujemy to połączyć w takich technikach już mocno zaawansowanych, które będą mocno pobudzać i rozciągać torebkę stawu biodrowego i mobilizować ją dosyć głęboko, jak i sam staw. Także zapraszamy do oglądania. Pierwszą techniką będzie technika, w której będziemy pogłębiali sobie zgięcie i mobilizację, otwieranie stawu biodrowego. Tutaj pokażemy to na przykładzie prawej nogi. Lewa noga idzie mocno na tyle, na ile możecie w wyprost, oczywiście nie jakiś bólowy. Prawą ustawiamy w pozycji zgiętej. Trzymamy proste plecy, żebyśmy nie, nie weszli tutaj w zgarbieniu pleców. I staramy się delikatnie chwycić, ustabilizować stopę w takiej pozycji neutralnej, żeby ona też nie uciekała nam do rotacji zewnętrznej gdzieś tutaj za bardzo. Stabilizujemy ją. Łokciem możemy ustawić sobie na pozycji goleni od środka i wchodzimy sobie w przód, tył, na przykład na początku w rozepchnięcie stawu biodrowego, w wyjście kolanem do zewnątrz, tak jak robimy to w pozycji przysiadu tej dolnej, gdzie chcemy, żeby ten przysiad był mocno rozwarty z takim w miarę neutralnym ustawieniem stóp. I pracując w ten sposób mobilizujemy sobie wstępnie biodro do zgięcia w ten sposób, a drugie biodro od razu do wyprostu. Nagrywam rano, więc troszkę tej sztywności u mnie jest zawsze po nocy, także też te zakresy nie będą jakieś super. Wchodzimy sobie dalej, w dalszym stopniu możemy wejść mocniej ręką na wewnętrzną stronę stawu kolanowego, porozpychać, pomobilizować, staramy się zostawić, ustawić stopę dalej w takim neutralnym położeniu. Coś miękkiego pod kolano oczywiście do klęku, żeby nas też ta noga nie bolała. I rozpychamy sobie coraz mocniej. Jeżeli mamy ten zakres lepszy, możemy się zbliżać stopniowo do położenia się na przedramię, na ziemi, żeby wchodzić coraz bardziej w zgięcie w stawie biodrowym. Jeśli sobie porozpychaliśmy w tej pozycji, mamy już tą mobilizację wstępnie wybraną, możemy sobie stopniowo przechodzić i mobilizować coraz bardziej, oczywiście uważając na ustawienie stawu skokowego, żeby go nie podkręcić, ale jest to technika znowu następna, tuż przed wejściem do pozycji gołębia z jogi, czy siódemki, czy tej, którą pokazywaliśmy Wam do rotacji zewnętrznej, w której sobie pracujecie dalej w dalszym stopniu nad pogłębianiem rozciągnięcia w obrębie biodra, pośladka. Tutaj już bardziej mobilizujemy mięśnie rotatory prostowniki i rotatory zewnętrzne i wewnętrzne stawu biodrowego. Tu w tej pozycji wyższej mamy cały czas do czynienia z taką dosyć mocną mobilizacją do zgięcia na prostych plecach w tym kierunku. Teraz możemy dodać sobie do tego też i wykorzystać <clears throat> powerbanda zaczepionego o, o coś stabilnego. Zakładamy go blisko pachwiny. Uważamy tutaj u facetów na konkretne rzeczy, żeby coś się pod gumę nie zaczepiło. I dokładnie w tej samej pozycji, w której pracowaliście, możemy wykonać technikę, wysunąć się troszkę do przodu, żeby ten powerband zabierał nas lekko po skosie, tak jak budowa panewki stawu biodrowego. Z taką dystrakcją, czyli na tyle, żebyśmy się nie wywrócili, ale żebyśmy czuli wyraźne ciągnięcie. Możemy wykonywać dokładnie te same mobilizacje, które pokazałem i uzyskujemy przez to też takie dystrakcje, rozciągnięcie torebki stawowej, mobilizację jeszcze większą, bo mamy tutaj wyciągnięcie stawu w stawie biodrowym. Także technika od pozycji wysokich, górnych, czy nawet wychodzenia w ten sposób, do pozycji z chwytem, wyjścia do przodu, do pozycji do rozbicia nogi do zewnątrz, dodania ewentualnie powerbanda, jeśli chcecie jeszcze większą stymulację. Teraz jeśli chcielibyśmy mobilizować sobie na przykład i poprawiać wyprost w stawie biodrowym, bo macie z nim problem, możemy to zrobić w prosty sposób, tak samo z wykorzystaniem powerbandu. Idziemy sobie do pozycji, w którym zaczepiamy go w pachwinie. Idziemy teraz do pozycji wyprostu w stawie biodrowym, staramy się zachować wciągnięty środek, stabilny core, wciągnięty lekko pępek, spięty pośladek nogi ćwiczonej. Druga noga idzie w zgięcie, a ta noga wpada nam w wyprost. W zależności od tego, jak mamy duży, wytworzy nam się ciągnięcie. Znów mobilizacja torebki stawowej w kierunku tylnym, która będzie nam też pobudzać i mobilizować. Możemy przytrzymać trzy razy po minucie w takiej pozycji, jeśli mamy ograniczenie, żeby ta torebka popracowała, rozciągnęła się, przebudowała się we włóknach kolagenowych. Staramy się ustawić banda tak, żeby wytwarzał nam wyraźne ciągnięcie, ale nie zabierał nas za mocno do tyłu. Znów możemy popracować z ruchem. Poszukajcie swoich narożników. Możecie dodać trochę rotacji e, na przykład zewnętrznej, wewnętrznej w stawie biodrowym, jeżeli macie ją ograniczoną, a często ona z wyprostem powinna być mobilizowana, czyli wyprost plus rotacja wewnętrzna. I na przykład w takiej pozycji możecie wejść w uczucie rozciągania, ciągnięcia torebki stawowej, czy tego pierwszego waszego ograniczenia i przytrzymać sobie tam lub popracować z ruchem, ale tak jak mówię, nie robimy tego w bólu, staramy się nie pochylać, nie pracować z pleców, tylko całym ciężarem wyjść do przodu skręcić, ustawić się w submaksymalnej pozycji ograniczenia. Mamy mobilizację do wyprostu z rotacją zewnętrzną do wyprostu. Możemy tak samo wejść w pozycję do rotacji zewnętrznej. Staramy się znów, żeby band z nami nie wygrywał, tylko żebyśmy byli go w stanie kontrolować. I tak samo uzyskujemy jeszcze większe rozciąganie w kierunku rotacji zewnętrznej, mobilizację dla stawu biodrowego z dodatkowym yy, zaopatrzeniem w postaci yy, rozciągania przez, przez gumę. I znów techniki z poprzedniej części, czwartej, w której pokazywaliśmy rotację zewnętrzną. I też możemy sobie przytrzymywać w różnych kierunkach. Przede wszystkim zawsze się zastanawiajcie, gdzie Was ciągnie to, co czujecie i czy w tym kierunku i mobilizujcie w dysfunkcji, a nie tak, jak ktoś pokazał i, i tak, jak trzeba, tak? Każdy z nas ma trochę inną budowę i w innym kierunku będzie, będziemy mieli odczucia. Także tutaj technika do wyprostu, do rotacji wewnętrznej i rotacji zewnętrznej. Zaprezentowane dzisiaj techniki służą nam do mobilizacji otwierania mocnego dosyć stawu biodrowego z wykorzystaniem flosa lub ta pierwsza technika bez wykorzystania flosa. Jest to bardzo pomocne w momentach, kiedy te restrykcje są dosyć duże, albo chcecie poprawić znacznie tą mobilność, albo macie no, ochotę jakby wprowadzić swój bieg na przykład też na wyższy poziom i żeby te biodra pracowały. Czujecie restrykcje w kierunku zgięcia, wyprostu, w kierunku rotacji albo połączonych tych kierunków wyprostu z rotacją wewnętrzną, czy gdzieś tam zgięcia z rotacją zewnętrzną. Także wtedy możemy się pokusić o dodanie flosu, powerbandu, przepraszam, który w zależności od grubości, tutaj mam akurat taki dosyć wąski zielony, ale możemy zastosować wersję jeszcze taką grubszą, którą możemy w biodrze mobilizować, dobrać sobie odpowiedni kolor, czy to zielony, czy czarny na przykład z takich mocniejszych powerbandów i stosować się do tych mobilizacji. Pamiętamy o technice, o ustawieniu ciała. Pamiętamy o tym, żeby pracować w kierunkach, w których czujemy dyskomfort znowu, a nie wchodzimy w jakiś ból i zaciskanie zębów. Możemy przytrzymać na końcu danej techniki, tam gdzie czujemy rozciąganie, żeby popracować nad przebudową trochę tej pozycji, ale nie pompujemy, nie pulsujemy na końcu. To są takie najistotniejsze wskazówki odnośnie technicznej strony wykonania tych rzeczy. Zapraszamy Was do śledzenia profilu. Myślę, że na dzisiaj to będzie tyle. Zobaczymy, czy nagramy jeszcze jakąś jedną część z okazji sztywnego biodra, ale tak naprawdę z każdej strony temat właściwie mobilizacyjnie mocno wyczerpaliśmy. Także myślimy, że te techniki powinny Wam mocno pomóc i, i poprawić Wasze wydolnościowe rzeczy w kierunku sportów lub po prostu pomóc Wam w ograniczeniu mobilizacji, jeśli takowe macie, żebyście się mogli cieszyć bezbólowym życiem, większym zakresem i no, większą jakością waszej, waszego codziennego życia, bo, bo wiemy, że te problemy bólowe jednak są takie, że często spędzają sen z powiek. Także miejmy nadzieję, że pomogliśmy. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę, subskrybujcie nas na YouTubie, zbieramy, zbieramy suby, żeby przekroczyć trzydzieści tysięcy i wejść na następne możliwości YouTube'owe. Tak samo Instagram, tak samo Facebook, jesteśmy cały czas, pracujemy w gabinetach. Jeśli macie problemy, zapraszamy do nas. Pozdrawiam, trzymajcie się, miłej niedzieli. Fizjoterapia H D.